Co, dwoje do przesyłu?
<laughs> Ciebie nie było tak długo, bo byłeś u fryzjera. <laughs>
No w sumie to można powiedzieć, że być może dlatego, ponieważ już moje włosy osiągnęły krytyczną wartość.
Cześć, witajcie na kanale Hype Train pod...
<laughs>
Hola, hola! Nie, witajcie na kanale Hype Train. Ja jestem Jacek i ze mną dzisiaj jest Radek Koch z Centrum Komiksów Disneya, odwieczny fan Star Treka.
Radek.
Dowiedziałem się o tym od niedawna, że w twoim serduszku zawsze blisko są Star Treki. To cytat.
Tak.
Star Treki i wielkie potwory.
I nie wiem co. A, i wielkie potwory, także.
No. No.
Właśnie ten, ale coś cię, znaczy moja miłość do Star Treka w sumie zaczęła się już kilkanaście lat temu, jak Puls emitował oryginalną serię.
Mhm.
Puls, który wówczas należał do Foxa, czyli teraz do Disneya, czyli wszystko się łączy, wiadomo, zawsze wszystko.
It's all connected, it's all connected. Ale już mówiąc tak konkretnie, przychodzimy do was z recenzją serialu animowanego Star Trek Lower Decks, który wylądował na Amazon Prime Video dosłownie w ubiegłym tygodniu.
Tak.
W Stanach miał już premierę chyba na jesieni, na CBS All Access, to jest platforma, która należy do koncernu Viacom CBS.
Tak.
Niedługo będzie się nazywać Paramount Plus, będziemy o niej sobie mówić więcej w najbliższych miesiącach.
Tak. I na Paramount Plus już pojawi się drugi sezon.
Tak, już pod marką Paramount Plus Originals. U nas póki co, czy w Polsce to jest w ogóle Amazon Originals Exclusive?
Tak, jest jako Amazon Originals, jest logo, więc tak samo jak Star Trek Picard wygląda tak samo.
Okej, bo widziałem, że na pewno w Holandii jest.
Jest to, trzeba podkreślić, to jest serial animowany dla dorosłych,
Mhm.
robiony przez jednego z twórców Ricka i Mortiego.
Mhm.
Ale powiem szczerze, że spodziewałem się właśnie trochę innego niż to, co ostatecznie dostaliśmy.
I zacznijmy od tego, że może to nie jest do końca seria dla dorosłych, przynajmniej w polskiej wersji, bo nie wiem, czy zauważyłeś, to znaczy on jest dla dorosłych, ale u nas jest, niektóre odcinki mają kategorię wiekową plus 13, niektóre mają plus 16.
Nie. Bo znaczy wynika to z tego, że po pierwsze wszystkie przekleństwa są zapikane i to jest tak samo w oryginale i po polsku, a po drugie to jak obejrzycie pierwszy odcinek, to tam jest kilka scen takich właśnie bardzo Rico-Mortiowych, jakbym to nazwał, czy takich właśnie obrzydliwych, bym nawet czasem powiedział takich, wiesz, że nawet się flaki pojawiają w którymś momencie, ale sam serial właśnie nie jest przez cały czas taki, właśnie on tak manewruje pomiędzy byciem Star Trekiem, a byciem kompletnie nie Star Trekiem, bycie serialem dla dorosłych, a bycie takim serialem dla nastolatków.
Okej. Okej. No, drastycznie, no. Tak, ale to jest właśnie taka fajna hybryda według mnie, że nie stara się być na siłę edgy.
Tak. A i co warto podkreślić, jest to serial kanoniczny.
Kanoniczny?
Tak?
Chociaż, no nie wiem, tyle jest rzeczy w uniwersum Star Treka, że w sumie bym się nawet nie zdziwił.
Tak, on się rozgrywa w 2380 roku, kilka lat po następnym pokoleniu stacji kosmicznej Voyagerze, więc Ogólnie to jest to samo uniwersum. Pojawia się gigantyczna ilość nawiązań i do tych seriali, i do oryginalnej serii. Normalnie tam w dialogach jest wspomniany Kirk, są wspomniane postaci, jest po prostu gigantyczna ilość.
Spock, wszyscy.
Oczywiście nie obawiajcie się, ponieważ jeżeli znacie Star Treki, ja sam przyznam, że widziałem no trochę, więcej nie widziałem niż widziałem, bo to jednak jest gigantyczne kilkaset odcinków, ale ten serial jest i dobry, jeżeli nie znacie Star Treków, a jeżeli znacie, to będzie jeszcze lepsze, a w niektórych momentach to po prostu jak zobaczycie pewne nawiązania, to po prostu wybuchniecie.
Okej. Tak. Tak. Tak, w ogóle trzeba o tym powiedzieć. To jest w ogóle recenzja bezspoilerowa, więc nie będziemy gadać sobie o szczegółach. Jakby, jeśli nie znacie w ogóle Star Treka i w ogóle nie interesowaliście się Star Trekiem, to można by było pomyśleć, że ten serial jest właśnie dla was, ponieważ jest to serial, ma taki bardzo niski entry point, czyli każdy może go oglądać, ale jednocześnie fani Star Treka będą się z niego jeszcze bardziej cieszyć, bo ja czuję te nawiązania, których ja nie znam.
Tak.
<laughs> Że czuję, że okej, coś mnie omija tutaj, nie przeszkadza mi to, bo wiem, że jest kilka takich tekstów, które zrozumieją tylko fani Star Treka, bo nawet wyłapałem kilka, bo oglądałem klasyczną serię, więc to jest naprawdę głęboki serial na wielu poziomach i pod kątem technicznym też.
Tak. Tak, ponieważ tak. Animację robiło Teen Mouse.
Mhm.
Tam między innymi twórcy, między innymi Nowych Animaniaków, czy animowanej sekwencji WandaVision.
O, okej, tego nie wiedziałem.
Tak. I ogólnie tak jak powiedziałem wcześniej, na pierwszy rzut oka ten serial wygląda bardzo Rick i Mortyowo, ale ostatecznie się okazuje, jak już zaczniecie go oglądać, że ta animacja jednak jest lepszej jakości, jest bardziej płynna, światłocienie są lepsze.
Tak. Animacja stylizowana na po prostu jakby to był nakręcony prawdziwy Star Trek momentami. Czasami mniej, czasami bardziej, czasami wiesz, no zależy od momentów wszystko, ale widać, że twórcy nie lecą na łatwiznę, starają się balansować między różnymi formami obrazu, przekazu.
Tak, ale skoro już powiedziałeś, to sama fabuła jest bardzo fajnie zrobiona, ponieważ mamy czwórkę głównych bohaterów i to są chorąży pracujący na właśnie tym tytułowym, niższym pokładzie. Czyli to nie są to główni bohaterowie, nie są to kapitan.
Mhm.
Znaczy, oczywiście oni też się pojawiają w tym serialu i też odgrywają ważne role, ale mamy tu opowieść trochę z punktu widzenia takich niedoświadczonych poczęściowo bohaterów, ponieważ tam jest całe grono, bo wśród tej czwórki mamy i bohaterkę, która już służyła na gigantycznej ilości statków i po prostu jest, można powiedzieć, trochę taką Harley Quinn tego serialu, ponieważ to właśnie ona zarzuca gigantyczną ilością nawiązań do wszystkiego.
Nie mylisz się technicznie rzecz biorąc.
Tak. Mamy też gościa, którego, nie wiem, mi trochę przypomina Jerry'ego z Ricka i Mortiego, ponieważ to jest taki...
O, no tak, no, taki pokładowy nerd i taka fajtułapa, co nie?
Tak.
Ale taki kochany przez wszystkich.
Tak, ale jednocześnie to też nie czuć, żeby to było jakieś powtarzalne. Czuć jednak, że jest nowy. Mamy tutaj i zarówno mamy wątek przyjaźni pomiędzy tymi bohaterami, Co jest według mnie bardzo Star Trekowe. A także mamy wątek rodzinny, który nie będziemy zdradzać dokładnie, co jest właśnie w tym wątku rodzinnym, ale on też przez cały serial rozwija się i ewoluuje i jednak tworzy coś, co jest Star Trekowe, ale w zupełnie nowym świetle.
Tak. Tak, totalnie. Wiesz co, jeszcze a propos postaci, bo wspominałeś o postaciach, które mamy w tym odcinku, chciałbym zwrócić uwagę na Tendi, czyli na tę zieloną, ponieważ ona jest jakby nową na statku, ona jest taka bardzo podekscytowaną nowicjuszką na statku od pierwszego odcinka i ona nam trochę pomaga odkryć cały setting serialu, ekipę pokładową, no bo jakby oprowadzając ją, poznajemy my też całe otoczenie serialu i całą otoczkę serialu i wiemy, co się zaczyna, co się dzieje z postaciami i jakie są relacje między wszystkimi na tym statku.
Tak. Zresztą Tendi to jest zielona kobieta z Oriona, ale w zupełnie innym...
Tak, też to wyczytałem.
Tak, ale w zupełnie innym miejscu niż zwykle takie postaci się pojawiają w uniwersum Star Treka. Tutaj też mamy...
Tak, ale pokazuje, że to jest nadal powiązane z tym szerszym uniwersum Star Treka.
Tak, w ogóle powiem szczerze, że dla mnie to oprócz tego, że jest to serial bardzo w wielu miejscach będący autoparodią Star Treka, ale jednocześnie on jest bardziej podejmuje wątek eksploracji kosmosu niż najnowsze seriale Star Treka, czyli Discovery i Picard.
A to jest ciekawe, bo ja nie oglądałem Discovery i Picarda, ty oglądałeś.
Tak.
Ten odcinek, te odcinki Lower Decks skaczą odcinek po odcinku, jakby mają jakiś cały spójny story arc, ale co by nie było, skaczą odcinek po odcinku, są takim źródłowym Star Trekiem, który odwiedza różne planety.
Tak. Bo ogólnie wydaje mi się, że jest obecnie taki problem ze Star Trekiem, że ludzie po aktorskiej produkcji oczekują ciągłej fabuły. I to jest ogólnie widać zarzuty co do Mandaloriana, że ludzie nie chcą epizodycznego serialu aktorskiego. Są przyzwyczajeni do czegoś innego, a jednak Star Trek w swoich klasycznych serialach był właśnie takim serialem, gdzie właśnie był kosmita odcinka i tam to trwało kilkanaście, co tydzień nowa planeta. I tego niestety dzisiaj ciężko zrobić w aktorskim serialu, ponieważ no właśnie tak.
To są budżety, no, przede wszystkim.
Tak, i tego właśnie w i Discovery, i Picardzie jest bardzo niewiele. Po animacji ludzie nie oczekują tyle, nie ma takich budżetów, więc można tak skakać z planety na planetę i właśnie tego jest po prostu masę.
Easy. Tak. Pokazywać różne światy kolorowe, różnorodne, co jest tego pełno w tym serialu.
Tak. Też nie ma problemu z kosmitami, jest tutaj po prostu gigantyczna ilość ras kosmitów, ponieważ tu w animacji zrobisz wszystko.
Tak. Tutaj wróciło moje zainteresowanie do całej marki.
Tak, a Jacek właśnie nie obejrzał jeszcze ostatnich odcinków tej serii, a muszę powiedzieć, że w ostatnich odcinkach jeden z ostatnich odcinków jest świetną parodią filmowych Star Treków.
Chcę przy tym zostać. Tak, specjalnie.
Podkreślam, nie serii, tylko filmów i jest to po prostu zrobione tak doskonale, że po prostu ja nie umiałem przez kilka minut
Okej.
przestać się śmiać.
Okej. To znaczy, podkreślimy, pierwszy sezon serialu wleciał jednocześnie, wszystkie odcinki na Amazon Prime'a. Jest ich 10, one trwają 20-25 minut. Ja obejrzałem ich 6, Radek obejrzał wszystkie. Jakby ja chcę jeszcze się delektować tymi 4 odcinkami, które mi zostały, bo to jest dobry serial.
Tak. A trzeba powiedzieć, że to jest po prostu świetny serial do oglądania odcinek po odcineczku, powoli, ponieważ on jest po prostu tak zabawny na wielu płaszczyznach, a przy tym ciekawy właśnie, przy tym, bo ponieważ on jest świetną autoparodią Star Treka, ale przy tym jest po prostu ciekawym Star Trekiem i nie wiem, co oczekiwać więcej po Star Treku
Jest świeży, dynamiczny, śmieszny przede wszystkim. Polecamy całym sercem.
Tak, gorąco.
Musieliśmy zrobić tę recenzję.
Tak.
<laughs> Musieliśmy. Po prostu za dobre to było.
Tak. A Amazon niestety wiadomo, jak u nas działa, promocja zero, więc
Dobrze, dajcie nam znać, co wy uważacie na temat tego serialu, jeśli go oglądaliście. Jeśli nie oglądaliście, koniecznie nadróbcie i wróćcie tutaj do nas pod recenzją. Napiszcie nam swoje zdanie. Dziękuję ci bardzo, Radeczku, za to, że byłeś ze mną w tym odcinku.
tak. I do zobaczenia już wkrótce, mam nadzieję.
Mam nadzieję też. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować. Trzymajcie się. Na razie.